Na tle bezwzględnego prześladowania Polaków przez hitlerowców we wszystkich strukturach nazistowskich, mordowaniu, rozstrzeliwaniu, więzieniu, izolowaniu, podziwu godna była patriotyczna odwaga Związku Harcerstwa Polskiego, w tym harcerzy bydgoskich. Harcerstwo polskie, harcerstwo bydgoskie zaczęło od pierwszych dni okupacji tworzyć zalążki konspiracji przybierające zorganizowane formy walki podziemnej z okupantem. O działalności informuje nas Bernard Mroziński. Komisja Historyczna, w dzienniczku Komisja Historyczna Chorągwi ZHP w Bydgoszczy, Szare Szeregi na Pomorzu. W latach 1939-45 wśród wielu drużyn o działalności starszoharcerskiej wymieniana jest 16. Harcerska Drużyna Żeglarska imieniem Mariusza Zaruskiego. 19 maja 1940 roku przybył do Bydgoszczy łącznik Kwatery Głównej ZHP porucznik harcmistrz Benedykt Porożyński, który zastał Bydgoszcz w pełnej konspiracji. Poprzez Bernarda Słupkowskiego nawiązał kontakt z podharcmistrzem Bernardem Mrozińskim i podharcmistrzem Hubertem Boninem. To nazwisko jest znane w Bydgoszczy, motocyklista był taki, który po zaprzysiężeniu wciągnął do konspiracyjnego harcerstwa Szarych Szeregów. Podharcmistrz Mroziński mianowany został komendantem okręgu bydgoskiego Szarych Szeregów. Pseudonim Prus. Powołano podziemną komendę Chorągwi Pomorskiej z komendantem podharcmistrzem Bernardem Myśliwek z Chojnic. Podokręg północny. Podokręg południowy z komendą Bydgoszczy podharcmistrz Bernard Mroziński z obwodami toruńskim i chełmińskim. Kadrę stanowili porucznik Płaczkowski, dowódca batalionu harcerskiego Dowódca batalionu, tak, batalionu harcerskiego, harcmistrz Wincenty Gordon. Tego człowieka poznałem jeszcze po wojnie. On z nami miał zajęcia, a właśnie tutaj też szkolenie prowadził. Również z nami miał po wojnie jeszcze zajęcia. Bernard Supkowski, harcmistrz Jakubowski, porucznik Talkowski mieli szkolenie wodne. To dotyczy nas szczególnie. Komendantem chorągwi został harcmistrz Maksymilian Jakubowski, pseudonim Jur, działający od 1941 roku w Szarych Szeregach.